Siema, z tej strony ja i mam dzisiaj dla was kolejny odcinek Overwatcha i pomyślałem sobie, że właśnie zrobię Overwatcha, dlatego że ostatnio przeglądałem komentarze, jakiś widz tam powiedział, że agis, słuchaj, cheatery są, więc musisz coś zrobić, więc pomyślałem sobie, że moje ciulowe zdanie się przyda w tym momencie, lul. Mamy tym razem nie Miraża, to jest zaskoczenie w sumie, dlatego że większość, naprawdę większość rzeczy na Overwatchu to jest Dust 2 XD Man. On tutaj zebra wychodzi i co będzie? Będzie headshot, będzie headshot. Nie, nie będzie headshota, będzie uszkodzenie zebry. Tutaj flut wchodzi do... Oj, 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 oj. Nasz suspekt zrobił fleta w sekundę, pewnie dużo pieniędzy zarabia tam pod stołami. Kappa, oczywiście nie mam problemu. Teraz Alfa siedzi na krześle, Alfa dostanie Wondik, Wondik widzi i niestety nie jest to Wondik, kurde. Jest to taka nowa technika zabijania, jeżeli jeszcze o niej nie słyszeliście, ona się nazywa 5 Dick, tak, to jest to nowa, innowacyjna właśnie tutaj droga zabijania, że tak powiem, taki sposób zabijania. Strzelacie w typa 5 razy, ale tak dobrze strzelacie, <laughs> oj. Ten Mananci teraz rzucił flesza, który dosłownie cały swój team zafleszował. Jeżeli Pelikan by się dobrze ustawił, to mógłby nawet wykorzystać to, no ale Pelikan będzie prawdopodobnie save'ował, ponieważ ma 10 HP, nie ma totalnie żadnych granatów, trochę ma armora, no ale nie jest to jednak pozycja, w której chcielibyśmy odbijać jakiegoś site'a, w sensie no przejmować jakiegoś site'a. Dlatego, że jest to trudne, nie jest to niewykonalne, ale jednak trzeba mieć całkiem no, pewność siebie przede wszystkim, żeby to ugrać. Ja na przykład bym tego nie ugrał. Skoro on teraz to save'uje, możemy sobie pozwolić na przyspieszenie. O, proszę bardzo. I tutaj Manati jeszcze zdjął naszego Pelikana. Czy to Pelikan save'ował? Tak, chyba Pelikan. No dobra, terroryści teraz praktycznie nic nie mają, taki takie letkie eko. Proszę bardzo, pierwszy kill nam idzie. Pelikan połknął tutaj kolejnego, jak to się nazywa, pociska w głowę. O, proszę bardzo, no i niestety Alfa nie umarł, ale Alfa zabił naszego suspekta. Może dlatego, że suspekt nie cheatuje, aczkolwiek po paru strzałach, które nasz suspekt oddał, myślę, że mogą być to wallhacki, aczkolwiek nie jestem pewien, ale myślę, że mogą być to wallhacki lub jakiś tam triggerbot. Bo w sumie wallhacki i triggerbot prowadzą do tego samego strzelania mniej więcej, dlatego że jest przedwczesna reakcja zdeczka. No i to jest dosyć standardowa pozycja, jeżeli chodzi o suspekta, dosyć normalne. No i co? Okej, no zebra została po raz kolejny uszkodzona, nie zabita. Może to dlatego, że zebry mają immunitet na śmierć, lul. Moja mama w sumie do mnie zawsze mówiła, że co cię nie zabije, to szkoda. Nie wiem, czy to może znaczyć, że ewentualnie mnie nie lubi, ale nie jestem pewien. Dobra, w każdym razie terroryści puszują i jeden został zabity, Albatros leży. Następny wychodzi, jest martwy i Pelikan, czy znowu połknie? Tak, znowu połknął taki ładunek ołowiu jak należy. Czy ja myślę, No, te strzały są takie trochę przedwczesne, moim zdaniem. Tak przedwczesne, naprawdę. Ta reakcja jest bardzo, bardzo dobra. Nie jest to niewykonalne, ale myślę, że zdecydowanie trzeba by było być na poziomie profesjonalnym lub na poziomie imaware.net, żeby coś takiego ugrywać. Teraz w underpassie mamy dwóch typa, nasz kolega się wycofał, jest to Zebra i Albatros. Zostali zauważeni, zostali wykryci. Czy to będzie no-scope? Nie, to nie będzie no-scope. Po raz kolejny nie ma no-scope'a. No i niestety, ups, tutaj jeden Zebra padła i lecimy, lecimy, knife jest, Pelikan padł, po raz kolejny to no-scope. I w ten sposób tutaj Suspect ugrywa rundy w bardzo pięknym stylu. Manati po raz kolejny rzuca Team Flash, zreportowałbym tego frajera, nie wiem, czy to on w sumie, czy to kolega za nim, ale. Smoke na przejęcie na mida. Taki troszkę dziurawy, po raz kolejny Zebra i po raz kolejny Zebra nie umiera. Myślę, że to jest na pewno jacyś tam zieloni z tego Greenpeace'u zadzwonili, powiedzieli, że zebry nie mogą umierać w grach. Dwa kille, takie tym razem dosyć standardowe. On wiedział, że zebra jest tam. Jednak, nie wiem, te strzały tak troszeczkę. No, kłóciłbym się naprawdę dosyć solidnie, czy by to nie były wallhacki. Teraz taki dosyć normalny strzał. Tak na przykład wygląda normalny strzał z awki, jednak właśnie nasz suspect ma czasami takie dziwne strzały z awki. W ogóle jak to nagrywam, to śmieszne jest to, że jest prezentacja nowego iPhone'a i ja zamiast oglądać prezentację nowego iPhone'a, to nagrywam Overwatcha, goddamn. Żartowałem, mam odpaloną prezentację nowego iPhone'a na trzecim monitorze i sobie patrzę podczas nagrywania czasami. Dobra, jeden typ jest nam idzie przy boksach, drugi prawdopodobnie będzie się szykował na underpassa, tylko się pieprzy z czymś, nie wiem z czym, może nie chce połykać jak pelikan. <laughs> Oj, no tutaj Alfa się wystawił. Pelikan jest underpass i zobaczymy, jak nasz przyjaciel Suspect słyszał w sumie, że Pelikan zahaczył chyba o tego flasha, mi się wydaje. Nie jestem pewien, mam zjebane słuchawki leciutko. Razer polecam, dlatego ewentualnie jeżeli chodzi o moje dźwięki dyrekcyjne, to mogę się mylić, mogę mówić na przykład, że ktoś jest za suspektem, a wcale nie jest. Dlatego, że po prostu mam te słuchawki odtwarzają dźwięk w strasznie dziwny sposób. No Albatros jest w sumie tam w pałacach. Nie sądzę, że dostał info od swoich teammateów, dlatego że jak na przykład ten Salomon by wiedział, że typek jest no taki ustawiony leciutko. Dlatego, że jak Salomon by wiedział, że Albatros jest w pałacach, to prawdopodobnie nie patrzyłby się na rampę, myślę, bo to nie. Kurde, podejrzewam naprawdę solidnie, że ten suspect ma wallhacki, nie? Dlatego, że on jest tak dziwnie ustawiony. Na midzie na przykład jak ktoś wychodzi spoko, tylko że może wyjść na przykład na shorcie, na tej, przepraszam, na tej takiej małej, małej takiej, no, wyższej ścieżce, a może wyjść na midzie konkretnie i wtedy jest niżej. No a tymczasem suspect bez pieprzenia po prostu ustawił się na tą niższą ścieżkę, na mida, bez problemu. Teraz idzie na B, co jest dziwne, szczerze powiedziawszy. Dlatego, że no chyba, że dostał takie info od teammate'a.
Ustawiony i perfekcyjny strzał. Mówię, te strzały, kurde, tak coś za często siadają, moim zdaniem. Za często siadają, naprawdę, bo nawet, o, tutaj mamy timeout od terrorystów, nawet jeżeli mamy gry na globalu, to czasami jednak ma się coś takiego, że strzał nie siądzie, po prostu nie trafimy, będziemy musieli się po nosie podrapać, czy coś takiego, nie wiem, ewentualnie sprawdzić hajs z YouTube'a i to nam przeszkodzi w strzelaniu. No co, to tutaj na przykład strzały nie wchodzą, nie wiem dlaczego, nie? Tak dziwne, że tak to takie fajne strzały mu wchodzą, a tak to mu nic nie wchodzi. Zobaczymy. Bo były te parę akcji, które jednak podejrzewałbym, że ma wallhacka, a było te parę akcji, które są strasznie normalne. No, Riperino chyba, niestety. Po raz kolejny Afgan będzie 22 na 9. Są dosyć normalne staty, nic specjalnego, myślę. Przede wszystkim w takiej pozycji, w jakiej jest on, na midzie, gdzie jednak terroryści co chwilę starają się przejmować tego mida. I ma tam fragi, 69 flot na midzie ma 69 HP. Lululul. Pelikan jest zaraz pod mostem, z tego co widziałem. Tym razem chyba nic nie połknie. Nie no, nawet najda nie złapał. Szkoda, naprawdę szkoda. Okej, teraz złapał, proszę bardzo, jednak nie jest to takie trudne, prawda? Pelikan 31 już, Alfa ma 22. Wchodzą pod B przez shorta, sobie przeszli jak do siebie do domu. Wjazd na HTXD. No, też taki troszkę ustawiony, nie? Znaczy mówię, ja nie mogę tego ocenić teraz, jeżeli chodzi o dźwięk. Naprawdę, no typ mógł być na beczce, typ mógł być na ziemi, typ mógł być bardziej po prawej, tymczasem. Wiecie co, ja zrobimy to tak, myślę, że on miał wallhacki, w sensie możecie nam napisać w komentarzach, jeżeli to jest zła ocena, natomiast ja myślę, że on miał wallhacki, bo było te parę akcji, w których to naprawdę było podejrzane, że on się wychodził i był ustawiony tam, gdzie typek wyjdzie, bez tak żadnego podejrzenia i jak najbardziej można to zrobić, tylko że no tak kontynuując to przez paręnaście strzałów, myślę, że to ten. Jakoś tak suspicious mi wygląda, może to dlatego, no może dlatego źle go ocenię, bo oglądam jebaną prezentację iPhone'a na trzecim monitorze, no ale co zrobić, jak się jest debilem, prawda? W każdym razie to jest moja ocena na tego typa. Nie sądzę, że grifował, aczkolwiek cheatowanie to jest grifowanie. No, jakiegoś tam aima specjalnego też nie miał, chociażby dlatego, że cóż, no na przykład zebrę uszkadzał co chwilę, a jeżeli miałby aima, to aimy są raczej ustawione pod na przykład strzelanie gdzieś tam w część jakąś ciała, czy w głowę na przykład. No to mamy albo na przykład no, tułów, albo głowę, a on tutaj uszkadzał zebrę czasami, a czasami zabijał na raz, więc nie sądzę, żeby to ten... O, już tutaj mamy od razu następny przypadek cheatera, natomiast nie będę go już oceniał w tym odcinku, myślę, że jeden na odcinek wystarczy. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej niż jednego Overwatcha na odcinek, dajcie znać w sumie, nie?
Bo to wasz odcinek, możecie sobie zrobić, co z nim chcecie, dlatego że to dzięki wam jestem na tym YouTubie. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, możecie zostawić jakąś ocenę, a jeżeli nie, to też zostaw ocenę. I w każdym razie ja się żegnam z wami. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i wspieranie kanału. No i cóż, bye bye, do następnego. Cześć!
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.